Zadanie szóste. Dany jest ciąg opisany wzorem an to się równa 16 odjąć 10n. Wyznacz jego granicę w nieskończoności. Zapisujemy zatem limes przy n dążącym do nieskończoności z 16 odjąć 10n. I teraz znowu, tak samo jak w zadaniach poprzednich, ten wzór tego ciągu jest dosyć prosty, dlatego każdy element tego wzoru rozważymy z osobna. Tutaj mamy 16. 16 jest liczbą stałą, więc tutaj z tym nic nie robimy. Natomiast rozważmy teraz to minus 10n. Najpierw sobie rozważymy n. Zgodnie z definicją ciągów w ogóle, n zawsze musi być większe bądź równe 1 i n zawsze musi należeć do zbioru liczb całkowitych, ponieważ n oznacza nam pozycję wyrazu w ciągu. Możemy to również zapisać w następujący sposób, że n należy do następującego zbioru. 1, 2, 3 i tak aż w zasadzie do plus nieskończoności. Oznacza to, że samo n tutaj, które my mamy, ono będzie nam dążyło do plus nieskończoności. Przy czym tą plus nieskończoność my jeszcze mnożymy przez minus 10, czyli dla minus 10n, czyli minus 10 razy nieskończoność, my tutaj mamy minus nieskończoność. Oznacza to, że tutaj po znaku równości my zapisujemy 16, czyli to, co nam tutaj zostało jako stałe, odjąć nieskończoność. W zasadzie nie 8, tylko oczywiście minus nieskończoność. No więc jeżeli od 16 odejmiemy minus nieskończoność, to uzyskamy nadal nieskończenie małe wielkości. Dlatego tutaj granicą tego ciągu jest minus nieskończoność. No i teraz to sobie troszeczkę zobrazujemy, bo jeżeli masz kłopot z granicami ciągu, to być może to moje wyjaśnienie jest dla Ciebie jeszcze troszkę niezrozumiałe. Zastanówmy się, jak wygląda to nasze minus 10n dla poszczególnych pozycji wyrazów w ciągu. Czyli dla pierwszego elementu w tym ciągu my tutaj będziemy mieli 10 razy 1, czyli będzie to minus 10. Dla drugiego wyrazu ciągu, czyli dla drugiej pozycji, będziemy mieli 10 razy 2, czyli będziemy tutaj mieli minus 20.
Dla trzeciej pozycji będziemy mieli 10 razy minus 3, czyli minus 30. Dla czwartej pozycji będziemy mieli minus 10 razy 4, czyli minus 40. Dla piątej pozycji będziemy mieli 10 razy minus 10 razy 5, czyli minus 50 i tak dalej. Czyli zobacz, za każdym razem, kiedy pod n będziemy podstawiać wartości liczbowe tu z tego zbioru, to będziemy uzyskiwali coraz mniejszą wartość liczbową. A ponieważ w tym zbiorze mamy nieskończenie wiele liczb całkowitych, no to tutaj za każdym razem po znaku równości będą tu coraz mniejsze wartości liczbowe. Po tym już widać, że ten ciąg tutaj dąży do nieskończoności. Natomiast wyznaczmy sobie kilka pierwszych wyrazów tego ciągu. A1 to jest 16, odjąć 10 razy 1, czyli to będzie 16 odjąć 10, to jest równe 6. A2 to będzie 16 odjąć 10 razy 2, czyli 16 odjąć 20 to jest równe minus 4. A3 to jest 16 odjąć 10 razy 3, czyli 16 odjąć 30. No i 16 odjąć 30 to tutaj będzie minus 14, a 4 to będzie 16 odjąć 10 razy 4, czyli tutaj uzyskamy 16 odjąć 40 to będzie równe minus 24. I teraz za każdym razem, kiedy byśmy wyznaczali każdy kolejny ciąg, wyraz tego ciągu, to za każdym razem wraz ze wzrostem tutaj n-ek, te wartości liczbowe tutaj będą coraz mniejsze. Czyli to byśmy mogli przedstawić tutaj na wykresie w następujący sposób. Już tutaj sobie rysujemy wykres. Oś pozioma, tak samo jak w zadaniach poprzednich, to będzie n, czyli na osi poziomej będziemy zaznaczać poszczególne pozycje wyrazów danego ciągu, a tutaj mamy ich wartości. Czyli dla pierwszego wyrazu ciągu my tutaj zaznaczamy szóstkę, czyli tutaj mamy w tym miejscu. Dla drugiego wyrazu ciągu my już tutaj musimy zaznaczyć minus 4. Dla trzeciego wyrazu ciągu musimy zaznaczyć już minus 14. Dla czwartego wyrazu ciągu musimy zaznaczyć już minus 24. Czyli w gruncie rzeczy zwróć uwagę, że jeżeli byśmy tak sobie mieli zaznaczyć wartości dla pozostałych wyrazów, I tak byśmy mogli sobie wyznaczyć ich nieskończenie wiele, no to te kropki będą nam tutaj przez cały czas coraz niżej i coraz niżej schodziły i one tutaj w żaden sposób nie zbliżą się do żadnej wartości liczbowej i one będą tu wędrowały do wartości przez cały czas minusowych. Dlatego tutaj mamy granicę minus nieskończoność.